Dziś pokażę Wam takich kilka wyłączników. Tutaj jest taki wyłącznik, włącznik z podświetlaczem na przykład. Tu jest taki typowy, jakiś zwykły włącznik. Tutaj też jest taki zwykły, prosty włącznik. Tu jest taki włącznik, wyłącznik, który ma dwie pozycje. Włączoną, znaczy wyłączoną i włączoną. Tu jest z kolei taki bezpiecznik, który uratowałem od śmietnika, bo było ich około dwudziestu sztuk. To są małe sześcioamperowe, ale czasami może się go przydać. To jest zupełnie nowy bezpiecznik sześcioamperowy. Tu jest też taki bezpiecznik. Też jest bardzo mały, nie do zastosowania w domu, bo ma tylko maksymalny pobór prądu do sześciu amperów. Tu pokażę Wam z kolei kolejny klamret. Tam widzieliście już na filmie tam jeden, a tutaj zobaczcie, inaczej jest to wszystko podłączone. Tu jest raz, dwa, trzy przewody i tu jest uziemienie, podłączamy na masę silnika i tutaj z tej strony jest zasilanie dalej na silnik. No to jest taki kolejny klamet, ten jest dobry, nieuszkodzony, także... No a tutaj widzicie taki wyłącznik, to już pewnie teraz już wiecie, jak się nazywa, łuk czterdzieści i to jest włącznik, wyłącznik. Tu był odcięty od maszyny, bo prawdopodobnie czasami maszyny były uszkodzone i, i po, czasami nie sprawdzali dokładnie, co się dzieje, ale tu zaraz możemy my sobie tu sobie sprawdzimy. Ja sobie jako ciekawostkę. Tu jest, pokazuje, że jest przejście, czyli odwrotnie jest założone. Czyli zaraz zobaczymy, nie ma przejścia. Czyli, czyli prawdopodobnie w tej pozycji powinien być. Czyli widzicie, jednak jest uszkodzony. Uszkodzony wyłącznik. Także nie bez przyczyny sobie był wyjęty i założony został nowy. Prawdopodobnie coś tam w środku, coś się stało, że jest wymontowany z zbiarki. Tutaj jest oznaczenie U V W, a z drugiej strony T S R. No to taka, taka zbieranina na koniec takich różnych włączników, wyłączników, ale myślę, że też jako ciekawostkę warto było zobaczyć. Dziękuję.